Wzięta do domu. No to jak to my...
Wie pani co, właśnie była interwencja, że pani upadło dziecko, nie? Na podłogę i chcieliśmy sprawdzić tylko, czy wszystko jest z dzieckiem okej.
Nie, nie upadło.
I sprawdzić, co tu się wydarzyło.
Dziecko nie upadło na podłogę, tylko siedziało na podłodze, bawiło się piłką.
Mhm. Mhm.
Chciało wziąć piłeczkę do buzi, <laughs> ale piłeczka jest większa, jak widać.
Mhm. Mhm.
I jest troszeczkę szybszym tempem. Próbował wziąć do buzi i się wystraszył po prostu.
Jasne. Dowód tylko, że mogła spisać, żeby pani wyświadczyć.
Bardzo proszę.
Ale nic się nie stało, tak?
No, jak Państwo widzą. Proszę. Jest szczęśliwy, zadowolony, je mango, które znowu wylądowało teraz na podłodze.
To pani mówi, że pani zgłoszenia czy mogę?
Tak, i sprawa jest już toczona przeciwko trzem panom. I
A z czego wynikają te zgłoszenia?
no z tego, że prowadzę live <laughs> po prostu na TikToku.
No.
Jestem masowo zgłaszana przez pana, który wręcz nęka opiekę społeczną w Łapiewie, jak i urząd skarbowy i tak dalej, i tak dalej. Chyba nawet...
Zielone łąki to jest 6 przez 10, tak?
Tak.
No ja pani mówiłam, żeby łąki to jest na modane, więc...
Czekajcie, bo ona wyciszyła, słuchajcie, popatrzcie i bardzo dobrze, że przyjechała policja, bo to wszystko się jej przyda do adwokata na sprawę sądową, także spokojnie. Słuchajcie, tam jest policja tak naprawdę, wy nie wiecie, ale codziennie wzywają i nigdy się nie dopatrzyli niczego, niczego. Dzielnicowy był, MOPS był i nie dopatrzyli się niczego. I bardzo dobrze, niech wzywają, wszystko się jej przyda na sprawę sądową. Ale... Roki, jak mnie słuchasz, jutro będzie wysłane wszystko do Urzędu Skarbowego. Bardzo dobrze, że wezwałeś policję. Wszystko się przyda na sprawę Karci. Policja była, nie dopatrzyła się niczego, codziennie jest wzywana, także nic wam to nie da. Dziecko jest zadbane, czyste, zdrowe, także nie ugracie nic z tym, a ty się pogrążasz wzywaniami na nią policji. Także ile razy wezwiesz policję, tym lepiej dla niej, bracie. Kochani, jutro mam 10 godzin lot, wszystko wam dodam na Instagrama, jak wysłałem do Urzędu Skarbowego zgłoszenie o oszustwo przez pana Artura Kujawskiego, przez pana Adama, tak samo wszystko dostaniecie jutro. Także Roki, trzymaj się. A te wezwania to na rękę akurat co robicie. Wszystko się jej przyda do sądu, bracie.
Wszystkie te wzywania do sądu, wszystko się jej to przyda. Wszystko. Oczywiście, że on, Iwona, robi teraz live'a, robi retransmisję u siebie, także wszystko się jej przyda. To nawet na rękę jest jej, że wzywa policję, bo jest akurat pokazane na live'ie, jak ją gnębią, jak ją nękają, jak wzywają policję. Policja się nie dopatrzyła ani razu niczego, co by mogło być złe w stosunku co do dziecka, ale jest wzywana i musi przyjechać. Także wiecie co. Policja ma obowiązek to sprawdzić i musi przyjechać i tyle. A te zgłoszenia wszystkie będą akurat dla niej dobre. Czekajcie, bo ona tam gada, wyciszyła się, wiecie? No nieważne, kto wezwał, to do wszystkiego dojdą, spokojnie, od tego jest adwokat, kto robi zgłoszenia bezpodstawne. To akurat jest na rękę, że policja przyjechała, bo to się jej przyda. Także akurat nic z tym nie ugrali, nic. <clears throat> Nie przychodzi. Adam, jak mnie tu słuchasz, to jeszcze raz powtarzam, jutro mam 10 godzin lot do Stanów. Połowę tego lotu poświęcę na wypełnienie, na dodanie wszystkich zdjęć twoich zarobków, tak samo zarobków pana Kujawskiego. Pół lotu na to poświęcę, żeby wysłać im e-mailem wszystkie dowody do Urzędu Skarbowego. A żebyś nie myślał, że kłamię, to dodam akurat story tutaj na TikToka, bo Instagrama nie mam. Bracie Adamie i bracie Arturze Kujawski. Także na razie wygnębicie ją, ale wam się to nie udaje, bo wzywanie bezpodstawne policji jest akurat dla niej na rękę do sprawy sądowej, a wy pochwalcie się, jak przyjdą do was z Urzędu Skarbowego pisma. Wtedy się odpalcie i pochwalcie się, bracia. Oczywiście, że wezwał, ktoś wezwał, albo Roki, albo Black. Adwokat do tego dojdzie, tak? Siostro? Tak, tak. Niech wzywają codziennie, nawet po 5 razy dziennie, lepiej dla niej.
No szkoda, że jeszcze tego.
Co?
Bo podobno pogotowie też wezwali, nie?
Tak, a poszła już policja?
Poszli, no.
O nie zamkli cię, Jezus Maria, dziecka nie zabrali?
No, Julek, zabrali cię?
Nie pokazuj, nie pokazuj.
Zabrali cię, synku?
<laughs>
Nie? Jesteś?
Roki, ja ci tak, Roki, dopierdolę od jutra.
Jesteś?
Pochwal się, jak ci przyjdzie z Urzędu Skarbowego pismo, a resztę czekajcie na sprawę od adwokata. Wy kurwa farmazony.
Jesteś? Ej, ale uwalony jesteś, słuchaj.
No słuchaj, Karcia, to ci jest na rękę, że wzywają, to ci się przyda wszystko. Akurat jest to na live'ie, jak cię nękają, gnębią, rozumiesz?
Tak, dokładnie.
To akurat ci jest na rękę.
Jedz, mango, jedz, widzę, że ci smakuje. Masakra, ludzie. Co za kretyni, Boże.
No. Lollipop śmieje się z tego, że dziecko się uderzyło, bo nie wiem, czy miałaś kiedyś, kobieto, dzieci w życiu. Moje dziecko zaczęło chodzić, tyle razy się wywróciło, też tak płakało jak Karci, jakoś się mu nic nie stało. To jest dziecko.
Znaczy jest to bezpodstawne zgłoszenie i na pewno ja to zadzwonię. Ja zadzwonię do dzielnicowego jutro.
Nie dzwoń do dzielnicowego, wszystko adwokatowi przekaż.
A, no w sumie racja, zadzwonię do adwokata, no.
To już adwokat załatwi, spokojnie.
Czym to możemy pogadać, no proszę.
Ale ja będę chciał, to będę pokazywał i gówno mi zrobisz.
Masakra.
I
Boże, ci ludzie są naprawdę psychiczni.
ile ludzi na TikToku pokazuje swoje dzieci, kurwa, robi live z dziećmi, Mia Tatu, kurwa, robi live z dziećmi. Jakoś się nie czepiacie, że jest patologia, a tu znaleźliście sobie ofiarę i kurwa robicie z niej wrodną matkę. Była policja, nie dopatrzyli się niczego, pojechali w pizdu. I tak jest codziennie. I dlatego dostaniecie taką karę, że wam ściany opadną.
Tak, synku. Rozjedziemy ich w sądzie, co? Synuś?
Dokładnie, słuchaj, oni się teraz śmieją, mają ubaw z siebie, że policja przyjechała, że wezwali, ale zobaczymy, kto się będzie śmiał na końcu. Kto się będzie śmiał ostatni, o tak. Czarny, ja wiem, że jesteś zadowolony, poczekaj, jutro ci wyślę dowód.
Ale z czego oni są tacy zadowoleni, bo nie rozumiem, bo...
No są zadowoleni z tego, że wezwali policję, nie? Ale no z tego
Ale co z tego, że policja przyjechała? No możeśmy pogadali, no to wszystko, poszli.
No proste, nie? Dziecko normalne, szczęśliwe, jadło sobie mango, policja przyjechała i bezpodstawne wezwanie, cyk. Wszystko będzie do kartoteki, do sądu. Ja posyłamy co ten bruda zgada.
Black gadał, że jakaś Aleksandra 38 wezwała.
Nie, nie, to on wezwał albo jedno z dwóch. Nie słuchaj.
Wiem, że jakby to jest tylko i wyłącznie tak.
Albo Wornest, jedno z dwóch. Adwokat dojdzie do tego.
Wystraszył się piłki i zapłakał.
Ten huk to był,
Ja tylko przypominam wszystkim na live'ach i u Rokiego, i u Lukiego teraz, u Blacka, że mój adres tylko i wyłącznie znają trzy osoby i nimi są Black, Kasia i Asia.
No to wiesz, kto wezwał, nie?
piłka, która waży 15 czy tam ileś deko, robi taki hałas.
No jak ci się odbije piłka, ja mam jak wnuki, mam to wiesz, jak rzucają piłkami, jaki huk jest?
Dobrze, ale droga pani, dobra, ale droga pani, jeżeli piłka spada, to jest o, powiedzmy taki hałas.
Mona, wyciszaj tych wszystkich, co tu wypisują głupoty. Od tego macie moderatorów albo wypierdalać stąd.
No hałas, ale jak ci się odbije piłka, wiesz.
A jeżeli spada coś ciężkiego, to mamy Słyszy pani różnicę?
No ale to nie dziecko spadło, tylko ta piłka.
Ale słyszy pani różnicę? Czy nie?
Słuchaj, słuchaj mnie, ty nie jesteś w dochodzeniówce ani ja. Druga sprawa, RODK.
Ale słyszy pani różnicę, czy nie?
Hejka siostro Karola.
Rodzinny, słuchaj, rodzinny ośrodek diagnostyczno-konsultacyjny jest,
Moment, jeszcze raz, jeszcze raz. Droga pani, niech pani mnie posłucha przez 30 sekund i później pani mówi, co to pani tylko uważa.
no,
Niech pani słucha uważnie.
Jemu się to skończy.
I czy pani słyszy różnicę?
To jest początek jego końca właśnie się zaczął. Spokojnie, początek jego końca.
Pani słyszy teraz.
Najbardziej jego i Bleka zaboli, jak dostaną pisma z Urzędu Skarbowego.
Słyszy pani?
To ich najbardziej zaboli, gwarantuję wam.
no też słyszę.
Jest różnica, czy nie?
Dla mnie jest jeden huk i tylko tyle.
No dobrze, okej, no.
Teraz coś panu powiem. Odnośnie tego, że powinna przebadać, że panu się to nie podoba i tak dalej. Dobrze. Są ludzie za i są ludzie przeciw. Teraz tak. Rodzinny ośrodek diagnostyczno-konsultacyjny jest od tego, aby zbadać tą sytuację. Nie ludzie na czacie, bo ludzie tego nie widzieli.
Dobrze,
Prawda? Prawda czy nieprawda? Posłuchaj, ty, tak,
dlatego ja jutro skontaktuję się bezpośrednio z Centrum Usług Społecznych, skontaktuję się bezpośrednio z wójtem gminy Dopiewo, skontaktuję się bezpośrednio z Rzecznikiem Praw Dziecka,
No, on jest pierdolnięty, naprawdę.
Polityki Społecznej i przekażę to wszystko, przekażę te dzisiejsze nagrania i te pozostałe.
no i bardzo dobrze. Dobrze.
No.
Dobrze. I teraz tak, za 3 godziny, za 3-4 godziny zmienisz humor, bo masz schizofrenię paranoidalną. Ja mam też siostrę tak ciężko chorą jak ty.
Co mam? Co mam?
Masz schizofrenię paranoidalną i za 3-4 godziny zmienisz inne nastawienie.
Nie mam. Nie mam schizofrenii paranoidalnej. Nie mam schizofrenii paranoidalnej.
Więc też będą brać pod uwagę, że jesteś chory psychicznie, człowieku.
Ale proszę pani, po pierwsze.
Człowieku, ty jesteś chory psychicznie, a chorzy ludzie nie mogą stawiać diagnoz.
Moment, ale dlaczego się pani denerwuje? No dobrze, ale to wie pani, ale dlaczego w tym momencie pani łamie konstytucję?
Czy ty to rozumiesz? Jaką konstytucję, ty kurwa paranoidalniku, jebnięty kurwa w czajnik ty. Ty jesteś chory kurwa na...
Wedle Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej każdy z nas jest równy wobec prawa. Jeżeli dana osoba jest osobą w pełni poczytalną, odpowiada za swoje czyny oraz jej zeznania są brane pod uwagę. Ja jestem osobą w pełni poczytalną, osobą, której jakby zeznania są brane pod uwagę, ponieważ dysponuję opinią psychiatryczną, która oznacza, że jestem człowiekiem poczytalnym. Więc, droga pani, pani tak naprawdę tutaj nie pokazała zupełnie nic poza brakiem kultury osobistej.
Także o tym, czy czyjeś zeznania są brane pod uwagę, czy nie, decyduje biegły sądowy. A czy w sumie decyduje sąd za pośrednictwem biegłego, bo to biegły lekarz sądowy wystawia opinię o ewentualnym braku poczytalności drugiego człowieka, jeżeli oczywiście takowa występuje, więc jakby tutaj, no chyba, kochani, troszeczkę delikatnie mówiąc, przesadzacie. No ale ja rozumiem, jak najbardziej, każdy ma prawo do własnej opinii. Będę, no to zapraszam. Ja tylko przypomnę, że w przypadku fałszywego zawiadomienia o przestępstwie jest to przestępstwem, także i nawet będąc za granicą, czy w Stanach Zjednoczonych, czy w Holandii, czy w Anglii, czy gdziekolwiek, to i tak jakby nie jesteśmy bezkarni i również odpowiadamy karnie.
Ty odpowiesz karnie.
Także
Dzięki, Krycha, siostro.
skarbówka, zapraszam. Ja bardzo chętnie do Urzędu Skarbowego się wystawię.
Skarbówka od jutra. Nie do urzędu skarbowego, bo do Izby Skarbowej, kochani.
A jak wyszkolę, kurwa, gołębia pocztowego i będzie nasyłał, kurwa, wysyłał gołęb pocztowy, kurwa, na niego dowody i wszystko, to gdzie mnie znajdą? Skąd będą wiedzieć, że to ja?
No, słuchaj, Kasia.
Cześć Luki. Cześć Karcia. Wiecie co, ja się nie będę za bardzo dużo wypowiadać, ale powiedzcie mi jedno. Dlaczego tej gnidzie jebanej, bo już pomijając, czy ja mam rację, czy wy macie rację, czy on ma rację, dlaczego nie idziemy i nie blokujemy mu za każdym razem, kiedy włącza tego swojego live'a, blokować mu kurwa konto? Tylko jedno ostatnie moje pytanie. Dlaczego nie idziemy mu blokować konta, żeby mu się kurwa to w końcu skończyło?
Albo nie tak, najlepiej by było, żeby się wszyscy ugadali, żeby nie wchodzić do niego na live, bo im więcej ludzi jest u niego na live.
Ale nie, ale Luki, ale tego się nie uda, bo on ma tych swoich, tak samo może swoich schizofreników, nie wiem jak to ująć, nie obrażając innych osób, ale powinniśmy mu,
Nie, a słuchaj, nie szanujesz energetyk, jak nie ma, on, słuchaj, ty dobrze widzisz, jak on na swoich live'ach ani nie przeklina, gada spokojnie, tam nie ma takiego powodu, żebyś zgłosił, rozumiesz? Jakby były krzyki, nie wiadomo, głośno, byś zgłosił, ale on, widzisz, on to wszystko robi przemyślane, to jest cwaniak.
Kurwa, no ja tego nie rozumiem, bo wiecie co wam powiem, Karcia, ja oczywiście, ja jestem za tobą. Słuchajcie, bo za chwilę to będzie coś takiego, przepraszam, powiem tak trochę tak dziwnie, trochę w dziwny sposób, bo jak dziecko zapłacze, to nawet i lekarz przy porodzie, jeżeli dziecko nie płacze, uderzy go w dupę.
Czekaj, energetyk, czekaj sekundkę, czekaj sekundkę.
I co w takim razie zaraz mam podjąć interwencję względem lekarza, bo uderzył moje dziecko?
No cóż poradzić.
Ja ci powiem tak,
Także
Chore.
ja ci gwarantuję, że on zniknie z TikToka, jak dostanie z urzędu skarbowego pismo.
fajnie, fajnie, także
Z Izby Skarbowej, bo ja do Izby Skarbowej to wyślę, nie do urzędu.
no ale cóż, no cóż poradzić. No takie moje szczęście.
Jak Black i on dostaną pisma, ja ci to gwarantuję, że oni znikną szybko z TikToka.
Takie moje szczęście.
Bo ja wiem, że jeden i drugi myśli, że ja tego nie zrobię, że tylko mówię, że gadam. No nie, akurat jutro mam lot bardzo długi.
No jakby to jest pojęcie względne.
Wszystkie e-maile wyślę w samolocie. Wszystkie. Wszystkie. Całymi twoimi zarobkami już mam wszystko wysegregowane.
Także kochani, ja myślę, że jutro około 11 będzie dopiero live, bo tak jak mówię, no od rana będę miał
Tylko sobie jutro będę miał czas, będę się nudził, to będę wysyłał.
No tak, ale Luki, ale nawet i lekarz, kurwa, musi uderzyć, znaczy musi, no, klepnąć, no dziecko w dupę, żeby zapłakało, bo to jest naturalne, jak się dziecko rodzi, no musi płakać, dlatego lekarz musi klepnąć, a u Karci zapłakało dziecko i co, od razu jest złą matką? No kurwa, to jest jakieś chore.
No tak, widzisz, no ale słuchaj. Tu ma następny dowód do sprawy, że jak jest gnębiona, jest wzywana policja na nią.
więc myślę, że będzie mi ciężko zrobić live o 10.
Albo no, albo przed chwilą była policja, Karcia, ja to ci powiem tylko jedno. Dla mnie jesteś normalną matką, a to, że sobie zbierasz te gifty, to nawet i z tych giftów to ty otrzymasz jakiś prezent, twoje dziecko otrzyma prezent, więc chuj mu do tego. On własnego dziecka nie potrafił wychować i do dzisiejszego dnia nie potrafił kurwa utrzymać, bo nawet, dobra, nie płaci tych alimentów, ale mógłby chociaż pojechać do tego syna i powiedzieć, ej, słuchaj, no masz te urodziny, słuchaj, jest dzisiaj Dzień Dziecka, nie wiem, albo wysłać tej matce pieniądze i tak dalej. A on chuja z tego robi.
No, pięknego.
Skończył mu się to, gwarantuję ci to.
Przepraszam was, ja schodzę, ale takie jest moje zdanie.
Dobra, trzymaj się, bracie.
Czemu nie można? Wiesz co? Nie, kupiłem za pieniądze z YouTube'a. Kupiłem za pieniądze z YouTube'a, powiem wam szczerze.
No, nagle się pieniądze z YouTube'a znalazły.
Kupiłem za pieniądze z YouTube'a. Czy ja wiem? No ja jestem bardzo, bardzo szczęśliwy. Kupiłem za pieniądze.
No hej, a to mam takie pytanie, to my jako matki nie możemy siedzieć na TikToku, bo jak nam dziecko zapłacze, to co policja będzie wzywana, to jest dla mnie chora sytuacja.
Nie, nie możecie, tak. No widzisz, nie możecie.
Sorry Karcia, ale ja ci współczuję. Dziecko ma prawo zapłakać, więc musi, nawet wręcz musi zapłakać, jak jest małe, ono nam nie powie, co go boli, co mu jest, tak?
No.
Dziesięciolatkę, jak mam tutaj dziesięciolatkę, to mi powie, że ją brzuszek boli, czy tam cokolwiek, to wtedy wiem. Ale siedmiomiesięczne dziecko to przecież nic nie powie.
Ej, słuchajcie, ktoś mi napisał, Black wezwał policję, rozmawiał na live, gdzieś na pewno będą szoty.
Nie, on mówił, że on nie wzywał na live.
Nie wiem, ktoś mi taką wiadomość napisał na Instagramie.
Ktoś ci bzdury gadał.
Po prostu jedno słowo, kobieto, ja ci współczuję. Bo wychodzi na to, że po prostu ja jako matka teraz mam dziesięciolatkę, ale też jestem już w
Słuchaj,
Mówił Ania pisze, że mówił Gabryś, że zadzwonił po policję.
dziewiątym.
jak mówił, to niech ci wyśle szota, jak ma.
Ja nie mam żadnego.
Nic, powiem panu, nie mam żadnego pozwu na dzień dzisiejszy.
Kija, małe dziecko roczne, tak jak mówiłaś, dopóki nie zaczyna mówić, on się kontaktuje z rodzicem przez płacz.
Przez płacz.
Ale u Karci akurat tak było, że się odbił się o piłkę i tam zrobili taki atak na nią, że dziecko spadło, że był huk, to kurwa są tacy plotkarze,
O Jezus.
Tak.
bajkopisarze.
Mówią, że mi dziecko wypadło z rąk, rozumiecie, na podłogę.
Też się ludzi bez naprawdę gdzieś
Dziecko ma się nawet prawo przewrócić.
rzuciłeś.
Ma prawo się uderzyć, ma prawo zapłakać. Dziwne, powiedziałabym, dziwne by było, jakby ci nie płakało. To bym się tutaj martwiła.
To, że z kolan spadło, tak by myśleli, no. Rozumiesz, że dziecko było na podłodze, ale i z kolan spadło.
Chcę skończyć,
Ale stała się krzywda, leciała krew.
Nic się nie stało, kobieto, policja przed chwilą była
Nic.
Ja to
sprawdzić.
bo była kiedyś sytuacja, że
uprzejmie proszę.
Wiem, byłam przy tym.
Ale wie pan, to dialog, a nie monolog.
No ale to... Ja już nie wiem, jak to skomentować. Ja z tym nic nie zrobimy, jedyne co ich zaboli, to urząd skarbowy i nic więcej.
A gdzie Roki ma swego syna?
Prowadzi monolog.
Co?
Gdzie Roki ma swego syna? Czyjeś dzieci się, przepraszam, czepia, a czemu się swojego dziecka nie przyczepi?
4 minuty, tak naprawdę pan tylko i wyłącznie mówi.
Spokojnie, to jest kwestia czasu.
To już mamy do czynienia z monologiem.
nie. Są dłuższe wypowiedzi i są krótsze wypowiedzi. Ja nie skończyłem swojej myśli, bo mi
No nie, to
Ale on nie da u siebie na live, jeśli ktoś myśli inaczej niż on, on nie pozwoli dojść do słowa i zaraz wywala.
dialog może być, nie wiem, 10 minut.
dialog polega na tym, że mniej więcej dwie osoby starają się między sobą wymieniać argumentami.
Ale zobacz na przykład, jak są debaty. Debaty to
A monolog
Dobra, Karcia, trzymaj się tam jak coś. Ja schodzę, miłego dzionka wszystkim.
nie debata, jest dialog.
to nie jest debata, bo debata raczej nie polega na rozmowie 10-minutowej, ponieważ nie miałaby sensu, tak?
Dobra, trzymaj się, no.
To już nie jest debata, drogi panie. Debata zazwyczaj polega na tym, że osoba ma jedną minutę, półtorej minuty, to już maksymalnie, bo debata powinna być przede wszystkim klarowna i przede wszystkim dynamiczna, tak?
No to zobacz, co się dzieje w telewizji. No dobrze. No i wyobraźmy sobie sytuację. Daj mi minutę, ja się w jednej minucie zdążę. Dobrze? Będzie wtedy dialog? Dobrze. Słuchaj, siedzi sobie kobieta na
No wie pan co, no na razie nie wiem, co
Wzięta do domu. No to była wzięta do domu.